Hejka, witajcie w kolejnym odcinku z serii 3 możliwe transfery i jeden potwierdzony. Dzisiaj opowiemy sobie o Polakach, bo jest ich naprawdę dużo, ale wybrałem najciekawsze, więc zaczynamy. Zacznijmy od Sebastiana Szymańskiego. Media mówią, że zainteresowania są spoza Turcji, na przykład z PSV lub Olympiku Lyon, ale żadna umowa nie jest jeszcze oficjalna. Kolejnym zawodnikiem jest Karol Świderski, który podobno w mediach pojawiły się wpisy, że jest zainteresowany przejściem do polskiej ligi. Nie wiadomo na razie gdzie i do jakiego klubu, ale są takie doniesienia. Następnym zawodnikiem jest Kasper Kozłowski, czyli zawodnik Gaziantep, który są zainteresowane kluby z Turcji lub poza też Turcji, na przykład Galatasaray lub Besiktas. I zawodnikiem, który został już kupiony, to Pietuszewski do FC Porto. Został kupiony za 10 milionów, czyli rekordowy transfer dla Jagiellonii Białystok. Podpisał kontrakt na 3 lata z klauzulą odstępnego 60 milionów. A my widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnej części pewnie tego i życzę Wam wesołych ferii. Do zobaczenia.